No witam Cię, człowieku, losujemy skina z ostatniego odcinka, był to ten przepiękny kałaszek. Trzeba było napisać w komentarzu, e, skąd trafiasz na moje filmy i napisać czerwony dywan. Zobaczmy, kto wygrał skina z, z wczorajszego filmu. Dzisiaj oczywiście też będzie skinek do wygrania, ale o tym za chwilę. Z wczorajszego filmu wygrywa Dicho Frugo z Discorda. Wchodzę, czerwony dywan. Gratulacje, wygrywasz skina, Dicho, żeby go odebrać wystarczy, że napiszesz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz. Jest to weryfikacja, czy oglądacie filmy na bieżąco. Jak zauważy twój komentarz, od razu skina do ciebie ślę, tak jak to ma miejsce co odcinek. Drogi widzu, ty masz dzisiaj tego skina do wygrania. Jeśli chcesz go otrzymać, łapka w górę, komentarz, który będzie w dalszej części filmu i oczywiście pamiętaj, żeby subskrybować kanał z dzwonkiem. Zapraszam do oglądania.
Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie na G cztery Skinsie. Oczywiście najlepszy kodzik w tym miejscu sobie wpisuj Santi siedem. Ten kodzik daje Ci w tym momencie, na moment nagrywania tego filmu, aż piętnaście procent więcej do ewentualnego depozytu, do czego oczywiście nie zachęcam. A sama strona jest dla osób pełnoletnich przeznaczona, miej tego świadomość. Dzisiaj spróbujemy trafić nóż kukri. E, nóż kukri to jest taki nożyk, który e, niektórym kukri, o, niektórym może się spodobać, niektórzy go hejtują za design. Ja nie mam zdania, nie miałem jeszcze tego noża w C S-ie, ale dzisiaj chciałem go trafić. I ten nożyk leci z nowej skrzyni, e, która się nazywa Kilowat i Galerii chyba też, czy się mylę? Tak, Galeria ma te kukri i uwaga, Kilowat również. Oczywiście oglądaj do końca, żeby dowiedzieć się, co trzeba napisać w komentarzu, żeby wygrać skina z tego odcinka. E, No i zabieramy się za otwieranie tych dwóch skrzyneczek na bitwach. E, Zrobimy na trybie Pumy, czyli Cowgirl i gdzie jest ta skrzynia? Ta skrzynia jest tutaj, Galeria pięć i Kilowat pięć. Drogi odcinek, drogi odcinek, więc drogi widz, łapka w górę musi wisieć. Suba zostaw, jak nie masz. I jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka, napisz proszę w komentarzu, czy ten nóż kukri, obojętnie jaki, po prostu chodzi mi o, chodzi mi o sam nóż, czy ci się podoba? I ewentu- ewentualnie czy miałeś lub masz go w C S-ie, bo wiele ludzi go ma, bo jest w miarę budżetowy, te niektóre jego, e, że tak powiem, no, skiny e, są dość tanie, więc dużo osób go ma. Ja no tak średnio przepadam, bo jeszcze w sumie go nie miałem, ale patrzcie, co tu się dzieje. Leci dla nas. Włączyłem w ogóle to w trybie Point Rush, także musimy mieć więcej wygranych rund z moim przeciwnikiem. W tym momencie prowadzimy chyba jeden zero w rundach. I teraz zremisowaliśmy. Kukri noże w trzech sztukach trafione, w czterech sztukach nawet, ale na razie jeszcze nie na naszą korzyść. Na razie przegrywamy. Jest dla nas tysiąc trzysta. I teraz ważne, żeby jedną chociaż wygrać, chociaż jedną.
Dobrze, mamy chociaż jedną, trzysta złotych kałaszek. Ten kałaszek jest fajny, ostatnio kupiłem takiego kałaszka od któregoś z was. E, I mamy nożyk za trzy koła, także wygrywamy tą bitwę i naprawdę mocarny profit, bo z szóstki mamy dziesięć koła w fajnych skinach. No i tak jak mówiłem, ja nigdy kukry nie miałem, mam nadzieję, że któryś z nich jest dostępny, e, bo któregoś chciałbym sobie wypłacić. Niech tylko do, dojdą tutaj do naszego ekwipunku. O kurczę, praktycznie wszystkie są dostępne. No na G cztery Skinsie wiele, wiele, wiele skinów jest dostępnych od ręki. Także weźmy sobie w sumie tego w StatTraku Crimson Weba. Także nożyk już się wysyła, resztę sprzedajemy. Jesteśmy na fajnym proficie i spróbujmy ponownie identyczną bitwę zrobić, ale tym razem na dwie osoby zmniejszam trochę skrzynki i na trybie normalnym. Także tutaj wartałoby, żeby te koski spływały na nasze konto. Oczywiście, że wartałoby. Eee, dobra, bot chat, bot Ryan, koska już do mnie poszła, mam pięć minut na akceptację, to akurat sobie zaakceptuję zaraz. Skrzynia galerii, o, dobra, dwa osiem, czekaj, muszę refresha zrobić, bo delikatnie laguje. Dobra, już teraz działa płynnie wszystko. Ja bym chciał bardzo to wygrać, powiem ci. Ja bym chciał bardzo to wygrać. Na razie tylko się mierzę z Chadem. Ryan jest daleko w tyle. Pięknie, pięknie, mamy tysiąc trzysta przewagi nad Chadem. Żeby teraz się tylko to nie zmieniło. Okej, dołącza do, do naszej tutaj batalii jeszcze Ryan, ale ma dużo mniej, ma dużo mniej. Pięknie, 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 pięknie. W sumie każdy z nas trafił równą e, kwotę w wartości skinów. Pięknie, mamy tyle tych kukrich, że chyba zaraz sobie sakiewkę niby wypełnię. Tylko proszę, żeby tego nie nadgonił. Dla mnie, dla mnie, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej. Mamy to chyba. Osiem koła, tak jest! Wygrywamy tą bitwę, widzowie, dzisiaj mega profitowy odcinek. Tak jak nie wiem, czy widziałeś ostatnie filmy na kanale, były takie dosyć niekorzystne dla mnie. Troszkę przegrywałem tych bitew z rzędu, były czerwone dywany. To dzisiaj jest naprawdę nieźle. I trafiliśmy w ogóle tego Inheritance'a w dobrym stanie, bo field tested, także jego też sobie wypłacę, resztę sprzedaję. Ten już do mnie dotarł, zaraz ten skinek sobie na niego spojrzę. Lecimy z kolejną batalią, drodzy widzowie, znowu skrzynia galerii. Tym razem zróbmy sobie ją na zwyklaku, w sensie bez trybu Cougar, czy jak on tam się nazywa, ale dodajmy sobie jeszcze dwie fewerki właśnie na tym trybie. Dwie. I będzie na cztery osoby na trybie Point Rush. O. I taka bitewka. No bez y, tego, bez tego Cougara całego, y, no to jest nikła szansa na trafienie koski. No bo zero jeden na każdy stan, zero zero jeden, zero zero dwa, tutaj zero jedenaście. Podobnie jest w kilowacie zapewne, więc no jeśli ją zauważymy, w którejś z tych skrzynek naprawdę będzie, e, będzie dużo szczęścia. Będzie dużo szczęścia. Galerii jeszcze trzy zostały. W ogóle ta skrzynia mega mi się podobała, jak wyszła ta skrzynia galerii. Dużo jej otwierałem, naprawdę mega dużo ją otwierałem. Zresztą w sumie jak wszystkie te trzy, które są tutaj na G cztery, to dużo w C S-ie ich otwierałem. Czy to galerii, czy kilowat, czy właśnie feferkę. Feferkę najczęściej otwierałem, najczęściej po nią sięgałem, bo jednak te skiny nowe, Doppler yy, W skeletonie na przykład. Bardzo mnie zachęciły do otworzeń. No i, no i wiadomo, że takiego skinka to fajnie jest sobie przygarnąć. A swoją drogą to włączyłem tryb Point Rush znów, nie zwróciłem na to uwagi, a jesteśmy chyba daleko w tyle. Jesteśmy chyba dość bardzo w tyle. No, Fever dla każdego kosa. No to, to, to mnie rozpieszcza mnie ta skrzynia Fever. Ona dobrze daje. O kurde, no i chyba tego nie wygraliśmy i tak. No niestety, trzy punkty mieliśmy, a patrz jaki nóż trafiliśmy. Na trybie normalnym byłby naprawdę, naprawdę zacny, zacny profit. W takim razie zróbmy sobie jeszcze raz na trybie Cougar galerię pięć kilowat, pięć, albo słuchaj, zaszalejmy, zaszalejmy, dziesięć tych, dziesięć tych, zostaw łapkę w górę i komentarzyk na trybie Underdog. Tym razem na Underdog dzisiaj wszystkie tryby tak naprawdę przetestowaliśmy na odcinku, bo był i tryb normalny, i Point Rush, teraz Underdog, więc na tym Underdogu nasz przeciwnik niech trafia te najlepsze możliwe skiny, najmo-, najbardziej drogie kukri knife'y, jakie tylko się da. A ty, drogi widzu, jeszcze jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka, dodatkowo napisz, a raczej zgadnij, jaki w tym momencie w szklaneczce obok mam napój. Ok? Tylko musisz zgadnąć inaczej, yy, inaczej będzie losowany ponownie. Podpowiedź, często jest pijany na streamkach. To jest mój główny, główne źródło wody w moim <laughs> organizmie, to jest ten napój. I druga podpowiedź jeszcze, że ten napój to jest no, czarny napój, tak? Czarny napój, możesz zgadywać, możesz zgadywać. W międzyczasie, o, drugi z rzędu back to back, ten był w StatTraku, ten bez, ale Factory New i naprawdę jesteśmy na dużym prowadzeniu, powiem Ci, bo mamy tutaj trzy, cztery koła prowadzenia w sumie, nawet chyba pięć. Teraz, no pięć, pięć koła ogólnie jesteśmy w przód. E, dobrze liczę? Chyba tak. Chyba on ma więcej o pięć koła około. E, no, z matematyki nigdy nie byłem orłem. Ale mamy jeszcze kilowata, również dziesięć sztuk. Już kilka za nami, ale powoli, powoli jeszcze żadnego noża, noża z kilowata nie ujrzeliśmy do tej pory właśnie. tysiąc dwieście, dobrze, że nie za trzy koła, bo też takie y, lepsze stany lecą. No, nie trafiam, nie trafiam, nie trafiam, nie trafiam, proszę, żebym nie trafiał. No i trafiam kolejny. Za pięć koła jest ten nóż, Factory New Crimson Web. Oszalał ktoś z tymi cenami. W tym momencie przegrywam tą bitwę. Musi trafić chociaż dwa noże. Coś tak czuję. Chociaż dwa noże dla przeciwnika, inaczej jestem... Jest kaplica. Okej, jest jeden. Za tysiąc tylko. I jeszcze jeden bym poprosił, bo ja nie jestem pewny, że czy to... Nie, na pewno nie wygrywam. Teraz to już w ogóle. Teraz to już w ogóle. Tysiąc znowu kolejny w plecy. Jeszcze raz. No nie, nie wygraliśmy tego. Na trybie zwykłym byłoby fantastycznie. Na trybie Underdog niestety porażka. Słuchaj, drogi widzu, No, nie zostawię cię. <laughs> Nie zostawię cię już nigdy. Także jeszcze otwórzmy, nie ta skrzynia, ta skrzynia. Otwórzmy sobie jeszcze tak sportowo, tak, żeby do Sport Collection też dodajmy w takim razie, skoro sportowo, dodajmy na czterech graczy na trybie Point Rush. Trzymaj za mnie swojego kciuka. E, tutaj to już mi przyszło, resztę sobie sprzedajemy. E, także nie zapomnij o komentarzu, żeby sobie napisać, no bo no trzeba, trzeba, trzeba skina zgarnąć spod odcinka. Wbijaj też na Discorda, bo tam są różne giveawaye dla ciebie, no i powiadomienia o streamach i tak dalej. E, warto być na streamkach. Streamki piątek, sobota, niedziela, a na drugim kanale czwartki. No tutaj bot chat, dwa punkty dla niego, bo tutaj na punkty walczymy, trzy punkty dla bota Chada, totalna dominacja bota Chada, dużo tych kukrych leci. Ja i tak jestem spełniony z tym odcinkiem. Czwarty punkt dla niego. Nie wiem, co musieli, musielibyśmy zrobić, żeby to odbić. Niech przestanie mu dawać. No, chociaż teraz nie dla niego. Yy, wracając... O, dobra, dla mnie trzy koła. Yy, I tak jestem zadowolony, bo nóż kukri został wypłacony, więc yy, zaraz sobie go obejrzymy. Myślę, że może być spoko. Mój pierwszy kukri w sumie. O, dobrze, ta A W P droższa od jego kukri. Pełno tych noży leci. Kolejny, dobra, myślę, że brakuje mi ogólnie chyba dwóch punktów do bota Chada. Dobrze, że dodałem te Sport and Field Collection, bo możemy tutaj delikatnie zawojować. Myślę, że jeszcze jeden punkt, chociaż nie liczyłem. Wydaje mi się, że jednym punktem, no teraz już znowu dwoma lub trzema, jest różnica z botem Chadem. Dla mnie z lewej strony, oj, M K Fate, M K Fate. Szkoda, bo nie dostaję tego punktu, mimo że ten Glock też był drogi. I jeszcze jedna, proszę, jeszcze jedna dla mnie. Please, jeszcze jedna dla mnie. Kurde, M K kolejna. Z lewej strony, bo możliwe, że będzie remis, jak trafię coś dobrego. No i niestety, niestety on trafia. E, czy miałem rację? Tak, on by miał pięć, ja bym miał również pięć, jakbym trafił skina. Także było bardzo, bardzo blisko e, zdobycia kolejnych fajnych skinów. I tak jestem zadowolony. Nóż kukri e, i kałaszek przepięknie, przepiękny wypłacony do ekwipunku na Steam. E, również tobie życzę pięknych skinów na G cztery Skinsie. Pamiętaj o kodzie Santi siedem, który dodaje ci na moment nagrywania tego filmu aż piętnaście procent więcej do ewentualnego depozytu, do czego nie zachęcam, i skrzynkę na start Milspeka dla nowych osób. E, przypominam ci, że strona jest tylko dla pełnoletnich przeznaczona. Jeśli nie napisałeś jeszcze komentarza pod filmem, żeby zgarnąć skina, to sobie napisz. E, to sobie napisz, no warto, warto, warto napisać. Dzięki serdeczne za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dzienną skrzynię sobie kliknij, jak jeszcze nie klikałeś, link w opisie e, cię przeniesie właśnie do skrzyni codziennej. No i ode mnie to tyle. No i ode mnie to tyle. Miłego dnia lub wieczoru ci życzę. Do zobaczenia już jutro. Cześć!